Poziom wykrzyknik jest jednym z najniebezpieczniejszych poziomów w backroomach i jednym z najbardziej przepełnionych bytami. Jest również jednym z poziomów, na których nie wolno ci przebywać ze względu na ilość istot, które mogą cię ścigać. Poziom wykrzyknik składa się z długiego korytarza o długości około dziesięciu kilometrów o architekturze przypominającej szpital. W równych odstępach wzdłuż korytarza pojawiają się migające czerwone światło oraz słyszalny dźwięk alarmu awaryjnego. W przypadkowych odstępach wzdłuż korytarza znajdują się drzwi, ale jak dotąd wszystkie są zamknięte. Po wejściu do środka natychmiast zauważysz hordę istot, ogarów, łowców skór, facelingów, zmierzających prosto na ciebie w dużej odległości od korytarza. Oczywistym celem jest ucieczka z poziomu tak szybko jak to możliwe, zanim będzie za późno. Jedynym sposobem ucieczki jest bieg do końca dziesięciokilometrowego korytarza. Trzeba biec bez przerwy, omijając różne przeszkody na korytarzu, takie jak łóżka szpitalne, krzesła, a nawet kępy blokujące drogę. Wzdłuż korytarza znajdują się różne przedmioty, które można spożywać, aby utrzymać się w biegu, takie jak batony energetyczne i butelki wody migdałowej. Jeżeli uda się przebiec dziesięć kilometrów, na końcu korytarza pojawią się drzwi wyjściowe. Wyjście przez nie zaprowadzi wędrowca na losowy poziom, przy czym backroomy już nigdy nie wyślą go ponownie na poziom wykrzyknik. Jeżeli jednak nieszczęśnika złapie horda istot, ofiara zostaje zabita w bardzo bolesny i makabryczny sposób. Odkrycie poziomu wykrzyknik. Agent Noah znajdował się na poziomie drugim w drodze powrotnej do kolonii zwanej Ocalałymi, próbując dostarczyć cenne informacje na temat wyznawców Jerego, kiedy anomalnie pojawił się na poziomie wykrzyknik. Początek zapisu. ósma dwadzieścia sześć. Noah. Zrobiłem to, co kazałeś. Mam wszystko o wyznawcach Jerego wraz z ich sekretami. Właściwie to prawie dałem się przyłapać. Baza. W porządku, dobra robota. Wracaj do bazy tak szybko, jak to możliwe. W pobliżu sali Jerego często pojawiają się istoty. Noah. Tak, myślę, że uda mi się to zrobić w jakieś cztery, może pięć godzin. Poczekaj chwilę, tej ściany na pewno tam nie było. Wygląda na to, że jestem w ślepym zaułku. Baza. Zachowaj spokój. Musi być jakiś sposób, żebyś to obszedł. Następuje długa, przeszywająca cisza. Baza. Halo? Czy mnie słyszysz? Gdzie ty do cholery jesteś? Noah. Wygląda na to, że przeniosłem się na inny poziom. Jest on zupełnie inny niż pozostałe poziomy, które znam. Baza. Opisz proszę, co widzisz. Noah. To korytarz, ale jest dziwnie zniekształcony. Światła migają na czerwono, jakiś alarm nie przestaje wyć. Próbowałem otworzyć niektóre drzwi w korytarzu, ale wszystkie wydają się być zamknięte. Baza. Odnotowano. Idź korytarzem, aż znajdziesz jakieś wyjście.
Noach. Jasna cholera, słyszę za sobą kroki, muszą ich być setki. Baza. Zachowaj spokój. Wysyłamy kilku naszych ludzi, żeby to zbadali. Są w drodze do twojej lokalizacji na poziomie drugim. Noach. Naprawdę potrzebuję pomocy, za mną są setki istot. Biegnę przez korytarz, ale nie wiem, jak długo to potrwa. Halo? Baza! Kurwa, straciłem sygnał. Jestem teraz zdany na siebie. O nie, to coś mnie dogania. Na około godzinę następuje przerwa w dźwięku, nie słychać nic poza ciężkim oddechem i krokami. Dziewiąta czternaście. Noach. O Boże, jak długo już tak biegłem. Istoty są coraz bliżej, chyba widzę znak wyjścia. No dalej jestem może metr od tego. Koniec zapisku. Wkrótce potem operatorzy dotarli na miejsce. Znaleźli tylko mundur przeciągnięty kałużą krwi. Bazy, placówki i społeczności. Ze względu na naturę poziomu tworzenie baz, placówek i społeczności jest niewykonalne i odradzane. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Na ten poziom można wejść przez dowolny poziom backroomów, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Bardzo rzadko można się tu dostać przez uszkodzone windy. Na poziom ten można dostać się nocą pod stołem na poziomie pięćset dwadzieścia jeden, a konkretnie w sekcji pięćset dwadzieścia jeden A, na którym widnieje napis wykrzyknika. Wędrówka po poziomie trzysta pięćdziesiąt cztery zapewnia gwarantowane przejście na ten poziom, gdy pojawi się pewna specyficzna myśl. Jeśli umrzesz przed upływem roku na poziomie trzysta sześćdziesiątym piątym, zostaniesz tu wysłany. Wejście na obszar poza granicami na poziomie trzysta pięćdziesiątym siódmym prowadzi na ten poziom. Wyjścia. Aby wyjść, musisz przebiec dziesięć kilometrów do końca poziomu, gdzie zostaniesz przeniesiony z powrotem na poziom, z którego tutaj wszedłeś, lub na poziom zero wykrzyknik, jeśli masz wielkiego pecha. Jeżeli dostaniesz się do wyjścia i zamiast normalnych drzwi znajdziesz szklane, pojawisz się przy wejściu na poziom, gdzie będzie cię ścigał nowy zestaw istot. Wróć do wyjścia, a zagwarantuję ci to, że trafisz na poziom pięćset pięćdziesiąty. Zamiast tego udanie się w kierunku jednostek i przekroczenie dziesięciu kilometrów doprowadzi cię do pustki. Nie próbuj tego robić. Śmierć na tym poziomie ma bardzo rzadką szansę przeniesienia cię na poziom Rush. Zasypienie na tym poziomie może przenieść cię na poziom sto trzydziesty dziewiąty. W bardzo rzadkich przypadkach natrafienie na otwór wentylacyjny i wejście do niego prowadzi do labiryntu otworów. Pójście do pokoju stolarza zaprowadzi cię na poziom Maker. Spróbuj tego, a będziesz tam bezpieczny. Siema, z tej strony Vladi. Cieszę się, że dotrwałaś lub dotrwałeś do końca odcinka. Jeżeli film zasłużył, zostaw łapkę w górę i komentarz. Zapraszam Cię też do naszej małej społeczności na Discordzie, do której link znajdziesz w opisie. Jeżeli backroomy Cię zainteresowały i dalej chcesz poznawać ich sekrety, zapraszam Cię do zostawienia subka. Dla Ciebie to nic, a mi to bardzo pomaga. A teraz nie zatrzymuję Cię dalej i do zobaczenia w kolejnym odcinku.